By tak chciała być tu ze mną. O, już jesteście. Siema, witam serdecznie z tej strony oczywiście Witam was w najnowszym odcinku na moim kanale z rozpoznawania youtuberów po ich gameplayach. Ostatni odcinek walnął tyle wyświetleń i tyle łapek w górę oraz subskrypcji, było też również, też również mega dużo po odcinku, więc bardzo wam kochani dziękuję. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku to pobijemy, więc udostępniajcie, pa- pamiętajcie, łapka w górę oraz subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo ponad czterdzieści procent osób oglądających moje filmy nie subskrybuje kanału, więc pamiętajcie o tym. No a teraz lecimy, słuchajcie, z odcineczkiem. A, no i bym zapomniał, w dzisiejszym odcinku bierze udział pięć osób i jest to Jaworski, jest to, słuchajcie, Nexe, jest to Friz, jest to Taiovsky oraz Paczol. Te pięć osób będziemy sobie dzisiaj rozpoznawali. No to co, gotowi? Lecimy! Bum. No i mamy, słuchajcie, jakoś kozaka. Skillofa gościa powalił, okej. Oczywiście dźwięki z gry są, są tak samo, słuchajcie, wyciszone. Po to, no, żeby, wiecie, nie było słychać streamera, który to nagrywa, no bo to jest raczej, słuchajcie, logiczne. Okej, jakie mamy tutaj podpowiedzi? Jest to z nowego sezonu, okej, jest mech, słuchajcie, obok wykrzywionych, mało matsów. No dobra, tak to wygląda, słuchajcie. Jeżeli ktoś z was nie ogląda poprzedniego odcinka, to będą pojawiały się takie jakby werble i na tych werblach musimy zastopować i wtedy odpowiedzieć, kto to może być. No na razie nie mam tak naprawdę zielonego pojęcia, kto tutaj może być na ekranie. Serio. Nie mam zielonego pojęcia, kto to może być. Wydaje mi się, że... no nie wiem, kurczę. Może być to Tajo, bo patrząc na, słuchajcie, sterowanie chociażby samo. Jest E Q T cztery i myszka na podłodze. To jest naprawdę takie dość dziwne sterowanie, więc wydaje mi się, że no tutaj może być ktoś grający dobrze, ale teraz dużo się po tym gameplayu dowiemy. Okej, to jest mało budowania, mało budowania, słuchajcie. Tylko teraz czy jest to spowodowane, spowodowane tym, że gość po prostu nie chciało mu się budować, czy po prostu tym, że jest słaby. No nie wiem, na razie nie mam, znaczy słaby, to też, słuchajcie, nie chodzi o to, żeby to kogoś obrażać, bo to nie chodzi o to, po prostu słabszy niż na przykład dajmy na to Tajo, bo, bo według mnie Tajo jest totalnym kozakiem na przykład. No i wątpię, żeby po wylądowaniu mecha nie budował się od razu, okej, ale tu widzimy, że już jest ładny ogar. Ej, tu już było wiele ładniej. Może po prostu na początku było tak, ej, no kurczę, bardzo ładnie to wygląda. Ty, jak to mówią, nie oceniaj książki po, po okładce, kurde. Jeżeli to oglądasz, Tajo, to serdecznie pozdrawiam, bo chyba właśnie to będzie mój strzał, że to chyba jesteś ty. To będzie chyba mój strzał, słuchajcie, że to jest Tajo. No bo tak, Nexe wiem, że gra dość spoko, tak samo jak Jawor, po, podobnie bym powiedział, że grają, ale to nie będą oni. Ja powiedziałbym, że to jest Taiovsky.
To jest Nexe, co? Niemożliwe! Jak to jest Nexe? Ale moja żona jest niemożliwa. Widzieliście to? Ona dała tą tabliczkę w lewym dolnym rogu. Specjalnie w ten sposób, żebym ja myślał, że tam jest kamerka. Oh my god, a tam nie było nic. Także no, pierwsza pomyłka, słuchajcie. Okej, mamy strzelanie. Misiu, chodź na chwilę. Chodź, kochanie, na chwileczkę. Ogólnie wszystko przygotowałaś bardzo dobrze.
No.
Tylko jest jeden twój błąd z twojej strony.
Jaki?
Friz zawsze grał ciastkiem. To jest Friz moim zdaniem. Moim zdaniem to jest Friz, bo Friz zawsze grał tym ciastkiem. Ile razy nie wbijałem do niego na live'y, ile razy nie chciałem obejrzeć jego streamów, ile razy nie było takiego planu, zawsze grał tym ciastkiem. Nie? W ogóle te tabliczki, jak widzicie, są nowe. Jest dzisiaj taka jest taktyka, nie zapomnij zostawić subika. Pamiętaj o kodzie Nitashi podłoga w sklepie, bo inaczej w kiblu cię wytrzepie. Jeśli łapka w górę zostawiona, to Nitashiego przestanie bić żona. I są to, słuchajcie, specjalnie tak zrobione y, tabliczki nowe, ponieważ w tamtym odcinku były one bardzo mało profesjonalne i wyglądały one po prostu bardzo słabo i były takie porozciągane. Nieładne to było, więc poprosiłem mojego serdecznego grafika i przyjaciela Torwinga, któremu bardzo dziękuję. Dzięki, Torwing. Macie do niego linka w opisie, który robi dla mnie wszystkie miniaturki i te graficzki też dla mnie zrobił, także dzięki wielkie, mordeczko. No i słuchajcie, wydaje mi się, że teraz to przynajmniej wyglądało o wiele lepiej. No ja powiedziałem, no według mnie to jest Friz, no naprawdę nie wiem, chyba że... Chyba że Daria poleciała trzysta I Q i znalazła jakieś inne gameplaye innych streamerów z poprzednich sezonów. O Jezu, jakby tak zrobiła, to miała już naprawdę chyba milion I Q. Ej, serio. Nie no, dla mnie Friz, ja nikogo innego tu już nie będę strzelał. Dla mnie to jest Friz. No i jest Friz. Jest Friz, moi drodzy. Jest Friz. Udało się. Udało się zgadnąć, czyli mam jeden punkt. Niestety nie udało się zgadnąć poprzednika, czyli nie udało się nie, nie udało się zgadnąć Nexe. Byłem pewny, że to jest Taiovsky. Dlaczego? No nieważne, nieważne. Czyli Nexe nam, słuchajcie, odpada, czyli mamy Tajowskie. E, Boże, czyli Nexe nam odpada, bo już go nie zgadliśmy oraz odpada nam Friz. No i teraz osoba numer trzy. Okej, słuchajcie, jest. Widzimy, że tutaj to jest teraz bardzo zwiększony jest ten kodzik Nitashi podłoga, ale dlaczego tak się zrobiło? Czy dlatego, że tutaj ta osoba ma dużą kamerkę, czy jest kolejna zmyła? To jest też ciekawe. A i kochani, w poprzednim odcinku e, obiecałem wam oczywiście dwa pakieciki startowe, więc teraz tu łapcie nade mną dwa screeny dwóch osób, które wygrywają pakiety startowe, oczywiście, które wspierają mnie z moim kodem. Także chłopaki, odezwijcie się do mnie po odbiór nagrody, a jeżeli wy również, widzowie, chcielibyście wygrać kolejne dwa pakieciki w dzisiejszym odcinku, tak samo pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem na kanale oraz najważniejsze, kodzik Nitashi podłoga w sklepie Fortnite i dzięki temu bierzecie udział, a pod spodem napiszcie komentarze, w których będę mógł wylosować kolejne dwie osoby, no i następnych dwóch zwycięzców na kolejnym odcinku. Dobra, słuchajcie, skupmy się na gierce, bo jest już gameplay, ale no ta celność, bym powiedział, że to jakoś specjalnie nie powala. I jest to konto Bambika. Dlaczego jest to konto Bambika?
Kurczę, dlaczego jest to konto Bambika, słuchajcie? Kto mi tutaj pasuje? Nie mam pojęcia. Jeszcze mamy Paczola w naszej stawce. Mamy jeszcze Tajowskiego w naszej stawce i mamy jeszcze Jawora w naszej stawce. Paczol, Taiovsky czy Jaworski? Paczol, Taiovsky czy Jaworski? Kto to jest? Nie wiem, no. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że Tajo. Bo Tajo lubi grać takie challenge, a tutaj widzę, że jest konto bez skina i tu powiedziałbym, że to może być Tajo. Czy to jest Tajo? Nie wiem, ale no tak mi się wydaje, bo jednak z polskich youtuberów tak, no yy, Jawor raczej zawsze gra swoim skinem, raczej zawsze gra na swoim koncie. Paczol tak samo z reguły. No, zdziwiłbym się, gdyby to był Paczol albo, albo Jawor. Ja powiedziałbym, że to może być Tajo, chociaż no na razie jakoś specjalnie jakiś, jakichś buildingowych tutaj nie było pokazanych rzeczy, no ale tak mi się wydaje. To jest Paczol, Jezus. I on ma potężny bot. Nie, jakim ja jestem błędem w jednym wielkim dzisiaj, no. Ja pierdykam, ale mi nie idzie. Masakra, to, to był Paczol, guys. Czyli jednak Paczol jakiś challenge musiał odpalać, kurczę. Rzeczywiście, on ostatnio nagrywał jakieś trolle. Rzeczywiście, pamiętam. Rzeczywiście. No dobra, trudno, słuchajcie. Trudno. Dobra. Tego pana to nawet chyba nie muszę, słuchajcie, oglądać. Eee, tego pana już chyba nawet nie muszę, słuchajcie, oglądać, ponieważ wydaje mi się, że wiem, kto to jest. Tak, nareszcie obronię punkty. Jednak będą trzy punkty w tym meczu. Jednak będą trzy punkty w tym meczu. Jeszcze nie spoileruję wam. Chciałbym, żebyście wy również mogli zgadywać, więc piszcie w komentarzach, ile wam się udało zgadywać. Także jeszcze nie będę mówił, ale wydaje mi się, że naprawdę wiem. Jak będą werble, to wam powiem, dlaczego tak myślę i kogo wybrałem, ale wydaje mi się, że jestem pewien na osiemdziesiąt pięć procent, że to nie jest Taiovsky, tylko że to jest Jawor. Tak mi się wydaje, ale jeszcze mówię, na końcu powiem wam dlaczego. Wy też sobie przemyślcie, moi drodzy, bo to trzeba patrzeć na wszystko. W poprzednim odcinku właśnie zrobiłem błąd, dlatego że nie patrzyłem na wszystko. Nie patrzyłem na wszystkie statystyki, nie patrzyłem na wszystko, co ci, co ci streamerzy robią, nie patrzyłem na ich budowanie, na ich rzeczy, na ich, wiecie, styl, movement, na wszystko, tylko po prostu spróbowałem się domyślić po ich skinach i ich grze. A tak naprawdę ważnych jest o wiele więcej tutaj aspektów, no i przez ten właśnie jeden aspekt chyba zgadłem, kto jest tutaj. Ciekawe, czy wy już też wiecie. Jeżeli wiecie, napiszcie minutę, w której to oglądacie i napiszcie komentarz, że co według was y, może twierdzić, dlaczego to jest Jaworski. Tak, no powiem już szczerze, bo zaraz będzie chyba koniec klipa. Według mnie to jest Jawor. Moim zdaniem to był Jawor. Tak jest, słuchajcie. To był Jawor. Dobrze zgadłem, udało się. A zgadywałem to dlatego, że Jawor yy, Z tego co pamiętam, kiedyś mi opowiadał, że ma budowanie pod F dwanaście. I ja tak zapamiętałem to i mówię, co? Jak ty możesz, stary, mieć budowanie pod F dwanaście? Przecież to jest niemożliwe. No jak widać, możliwe. I był Jaworski, czyli punkt zaliczony. No i słuchajcie, metodą dedukcji tutaj prawdopodobnie będzie Tajo. Od razu wam powiem, że od następnego odcinka, ponieważ te odcinki nagrywaliśmy tak prawie bym powiedział po sobie, od następnego odcinka obiecuję wam, drodzy widzowie, że postaramy się zrobić tak, żeby ta ostatnia osoba nie była taka pewna, ponieważ no metodą eliminacji ostatnią osobą no musi być Taiovsky, skoro jeszcze go nie było. W następnym odcinku postaramy się jakoś fajnie to wymyślić, możecie też w komentarzach wasze propozycje napisać, jak robić to, żeby do końca nie było wiadomo kto był gdzie. Czy po prostu będziemy wam podawali wyniki na sam koniec i tak dalej, i tak dalej. No jakoś tak na pewno to będzie zrobione, więc spodziewajcie się, że od następnego odcinka już nie będzie czegoś takiego, że ostatnią osobę będziemy wiedzieli na sto procent. Oczywiście o ile będzie następny odcinek, bo to zależy tylko i wyłącznie od waszych łapek w górę. No zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. No jest, słuchajcie, Black Knight, bardzo ładnie tutaj jest biegane, jest latane, jest wszystko pięknie, jest wszystko ładnie. Jest tutaj strzelane, kolapsik. No ale słuchajcie, jest Black Knight. No i tutaj Daria chyba wiedziała, że ja go zgadnę od razu, więc dała go na koniec. I bardzo dobrze, bo ja dwa razy walnąłem Tajowskiego. Dwa razy go dałem, a podczas gdy on był na końcu. I całe szczęście, że on był na końcu, bo widzicie, jest osiemnaście tysięcy punktów na arenie. I gdyby to był pierwszy shot, który był popuszczony, to od razu bym zgadł, że jest to Tajo. Od razu, na sam początek bym to zgadł. Także naprawdę tutaj należy się ostre podziękowanie dla mojej żony Dariatki, bo tak to przekminiła, tak to wymyśliła, naprawdę tak to mądrze zrobiła, że Tajowskiego dała na koniec. No i słuchajcie, finalnie mam trzy punkty, pomyliłem się na Paczolu oraz pomyliłem się na Nexe. Mam nadzieję, moi drodzy, że odcinek się wam oczywiście podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, strzelajcie lajka, napiszcie w komentarzu, ilu z was udało się ilu streamerów zgadnąć, może wszystkich, a może dwóch, a może tyle samo co mnie. Napiszcie, bo jestem tego bardzo ciekaw. No i pamiętajcie, pięć tysięcy lajków odblokowujecie następny odcinek. No a teraz, moi drodzy, żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć!